Baczność! Banderę podnieść! Do hymnu! Jeszcze Polska nie zginęła,
Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Patrzcie! Po raz trzeci my, marynarze, kapitanowie żeglugi wielkiej, kapitanowie jachtowi, kapitanowie rybacy, my wszyscy marynarze obchodzimy tu na skwerze kapitanów uroczystość Niepodległość na maszt. I tak trzymać, bo niepodległość jest nie na zawsze dana. O niepodległość trzeba walczyć. A my naszą pracą na morzu, naszym zaangażowaniem społecznym dla Polski przynosimy naszemu krajowi dobrobyt, dobrobyt, bo przecież Polskę bogaci morze, otwarte morze na świat. I tak trzymać.
Ahoj!
No musimy pielęgnować naszą niepodległość. Nie możemy jej nikomu innemu oddać. Jesteśmy w tym kraju Polakami i tutaj jest polskie prawo i biało-czerwona. I tak samo na naszych wodach. Biało-czerwona ma być.
Ahoj!
Dziękuję. Trzeci oficer.
Absolwentka.
Absolwentka.
No oczywiście bardzo się cieszę, że mogę brać udział w tej uroczystości jako tutaj przedstawicielka młodszego pokolenia. No i też oczywiście cieszę się, że jak możemy świętować to, że żyjemy w niepodległym kraju. No i oczywiście, tak jak też mówili tutaj poprzednicy, musimy o to dbać i pielęgnować to, żeby faktycznie nasz kraj został niepodległy. No i oczywiście też nie dopuszczać do jakichś takich konfliktów między nami samymi. Wydaje mi się, że to jest też takim najważniejszym jakby tutaj aspektem tego życia.
Dziękujemy.
Sztygar!
Ja, Sztygar, górnik, co to pod ziemią węgiel kopał, mam zaszczyt za sprawą kapitana Gycnera uczestniczyć w uroczystości odrodzenia Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Rok 2020 jest rokiem zaślubin Polski z morzem i chrztu bandery polskiej. Ahoj, marynarze!
Ahoj! Dziękujemy!